Przywołuję Ducha Świętego, Duchu Święty, Duchu miłości Ojcowi. Obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Idziemy w drugi dzień, moi drodzy, naszych rekolekcji, gdzie Pan Jezus przychodzi do małżonek. Święty Paweł powie, że mężczyzna jest głową rodziny. I ten do Koryntian perfekcji wyjaśnia, jak się mają kobiety zachowywać, żeby mąż nie szedł z pierwszej pozycji. Feminizm prowadził zamach stanu. Najpierw zrównanie, a później przejęcie przez kobiety funkcji mężczyzn. To jest rewolucja, przejęcie. Więc chłopy muszą jakąś postawę przyjąć. Jeden przyjmuje postawę lwa, czyli zapłodni i nic więcej nie robi. Gazeta, piwo, włączy telewizor i ja mówię, najsłuszniejsza forma obrony przed feminizmem. Chcecie przejąć, najsłuszniejsza, włączy. I ani nigdy dla tych chłopów nie krzyczę. To jest postawa lwa, bo to feminizm tak doprowadził. Chcecie mieć wszystko.
Z roboty pieniądze przyjmie, zapłodnił, włączy telewizor i nic go więcej nie obchodzi. Skutki tego są opłakane. Mamy przejmują wszystkie funkcje, więc wychowują synów, robią z nich baby, wyładowywują się w koncepcji męskiej, będąc kobietą na córce, więc następnego dewiata wychowują, bo nie wlewa genów kobiety, tylko pod pozorami mężczyzny robi znowu kolejne dziwoląstwo z dziełuszki i mamy wszystko dzieci chore. Moja ocena, Pan daje to pierwsze orędzie do kobiet. Małżeńskie błędy żon. No bo Pan Bóg dobrze wie, że jaka matka, taki dom, takie małżeństwo. Nie jaki chłop, jaka matka. Z nakazem uszanowania tego, co On poustawiał. Jak kobieta zrozumie swoje poddaństwo wobec męża, nigdy nie straci. Wiecie, na czym polegały pierwsze lata wojny mojej z naszą panią Agnieszką? No bo to przyszła feministka, niezależna, przez mamę wychowana, że masz mieć swoje pieniądze, wolna we wszystkim, przychodzi dzieci. I nagle przychodzi na pustelnię, no i trzeba wejść w team. Pan Jezus daje jej mnie, znaczy jej mnie, każe jej być mi posłusznym. Ksiądz Piotr cię tu nauczy rządzenia. Ona tego nie może pojąć, jak ona ma nauczyć, jak ona umie rządzić? Bo mama tak ustawiła. Weźcie panią Agnieszkę na spytki, to wam powie, co ona zyskała, jak zmieniła system myślenia feministycznego. Dopiero teraz się czuje królewną i wolną. Bo wy wszystkich szczegółów nie znacie, bo to Bóg nas dzieci kształtuje, pokazuje na tym wzorze jakiś sposób odniesienia, żebyście wy też byli szczęśliwi. Więc delikatnie, Pani, wchodzimy w przestrzeń najpierw was. Panów proszę, żebyście nie wytykali. A widzisz, tyś taka, tyś taka, tyś taka, nie, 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 nie. Bo za chwilę przyjdzie tyś taki, tyś taki, tyś taki, rozumiecie? Jeden i drugi jest w małżeństwie potrzebny. Tworzy i buduje. Ale to wszystko musi być wedle zamysłu Boga. Wczorajsze o posłuszeństwie, o woli Bożej, to orędzie o sercu Pana Jezusa. Tak ono komponuje w tę naszą płaszczyznę.
Stworzyłem mężczyznę, a po nim niewiastę. Czy ma to jakiś celowość? Ja próbuję wyuczyć, co wam ciągle powtarzam, że jak nauczę pana Łukaszka myślenia moich ministrantów ołtarzowego, liturgii tylko mszy, to szybko opanujemy pustelnię. Ale widzicie, nie idzie opanować mszy świętej, bo jesteśmy tak zniszczeni. Najpierw gaszę świecę, krzyż, pyk, pyk. A po co świece? No bo one wystygną, ksiądz Piotr idzie, podnosi, nie wyleje wosku na siebie, bo jak puściłem pana Łukaszka, no to wszystko splamił. Bo nie przyjął, on wie, no to cyk, no to chlas, na komrze, na obrusce, on wie, no chwycił, wie i przepił. A nie wie o tym, że trzeba chwycić i trzyma pionowo. Jak jest ciecz, to ci nie może ręka drżyć, bo mamy problemy. Więc Pan Bóg to zrobił nieprzypadkowo. Stworzyłem mężczyznę, a później niewiastę. Łamiąc ten szyk, dzieci, wszystko nam się wali. Tatusiowie, kiedy synowie dorastają i nagle nie czują ich, mają ogromny żal do syna czy do księdza Piotra. Ale kaś był wcześniej, kiedy był twój czas ojcostwa. Bo ja za moim tatem bym do ognia skoczył, rozumiecie? Ja chłonąłem go. Ale chociaż znacie, jaka rzeczywistość była trudna. Mężczyzna jest pierwszy, aby niewiasta od początku była chroniona jego ramieniem. Kiedy już pani Agnieszka się przejrzała, w tym roku dzieci ja usłyszałem takie aklamacje. Proszę księdza, ja nie myślę o cieple. Księdza, ja nie myślę o jedzeniu. Ja nie myślę o prądzie. Ja nie myślę o drzewie. Nie myślę o węglu. Jakakolwiek awaria ksiądz widzi. Cokolwiek potrzebuje jako kobieta w wymiarze obsługi miłości, ksiądz widzi. I pytam się, czy pani Agnieszka straciłaś coś, że w cudzysłowie jesteś mi poddana? Czy straciłaś cokolwiek? Bóg mi daje łaskę, dziś do niej dzwonię, po głosie wiem, że coś się stało. Udaję, że nic nie jest. Dzieci, skąd to wiem? Dziecko drogie, ja ton głosu mi mówi, że pani coś dziś przeszła bolesnego.
Dzieci, Bóg to wszystko tak cudownie poustawia. A jak później umie kobieta chodzić koło męża, dzieci, on góry przesunie dla niej. Kapujecie? I bez niej nie jest w stanie żyć. Tylko musimy przyjąć pewne prawidła. Robię z wami reformę Kościoła i dzieci mówię, odtwarzamy starość Kościoła i przyjmujemy to jako nowe i musimy być tej tradycji posłuszni. Cokolwiek zmienimy, zburzymy znowu wszystko. I to jest tak ciężko odbudować, kapujecie? Bo my mamy nawyki w tym, co jest łatwiejsze, bo to, co było stare, jest bardzo trudne. Dlatego rewolta feministyczna polegała na zburzeniu wizji Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył mężczyznę. I to poustawia. I będziesz do niego lgnęła. To nie jako wada, tylko to jest pewien mechanizm utworzenia pewnej wspólnoty. I wam nagadają w prawie wyborczym 50% mężczyzn, 50% kobiet. Dzieci, jak to wszystko perfekcyjnie rozbudowywują, że za chwilę chłopa żadnego nie będzie w niczym. Mężczyzna jest pierwszy, a niewiasta, aby niewiasta od początku była chroniona jego ramieniem. Co to znaczy? Że będziesz kobieto słabsza. Słabsza fizycznie, kondycyjnie, ale za to dostaniesz inne, silniejsze punkty, których chłop nie ma. Bo tak by Bóg nie był sprawiedliwy przy stworzeniu. Bo skoro ma być wspólnota, małżeństwo, to mamy się uzupełniać. Kapujecie? Ty wnosisz kapitał, ja wnoszę kapitał. Kobieta, która wychodzi przed swego męża, traci ochronę i rezygnuje z niej dla własnej pychy. Dlatego chłopy muszą przyjąć postawę lwa. Wraca z prawy, herbata czy piwo do ręki, gazeta i włącza telewizor. No i z głowy. To jest, przy feminizmie to jest najwłaściwsze rozwiązanie.
Tak jak o księżach mówi w orędzie Pan Jezus. Wy nie występujcie przed swoich księży. Choćby nie wiadomo, jakim był maciołkiem i kołkiem, wy macie pchać. Oni cały czas przed wami. Niech wy pchajcie, ale za nimi. Więc kiedy kobieta wychodzi przed swego męża, Pan Jezus mówi, traci ochronę. Rezygnuje z niej dla własnej pychy, która stawia siebie na pierwszym miejscu. I żąda od mężczyzny, aby podążał za nią. To już 30 lat temu do rodziców w Grzeni, bo zawsze miałem w czasie niedzieli dla nich konferencję. Co widzę po zachowaniu waszych dzieci? To mówię, chłopcy są tak zdominowani przez mamy, że żaden z nich nie będzie mężczyzną. W związku z tym, skoro się ma nadopiekuńczość, żaden dzień chłopak nie chce pracy podjąć. Nikt nie chce, mężczyźni nie chcą pracować. Jeszcze jedno dostaną plus zabykowe, zostało 1000 zabykowe, no i mamy już po systemie. Rządzącym życzę, żeby dali plus 1000 plus zabykowe, czyli że się nie żenią, nie robią. Popełniliście, teraz, by podążał za nią. Jeśli więc coś złego się stało w waszym małżeństwie, popełniliście ten pierwszy błąd. Kobieta wyprzedziła mężczyznę. Czy Matka Boża do Elżbiety poszła sama? Poszła z Józefem. On ją zaprowadził. Tam się kłócą, że tam w Jerozolimie komuś oddał, ale oddał chłopu. Bo ta Ankara jest niedaleko z Jerozolimy. On poszedł po nią później, po 6 miesiącach, żeby ją przyprowadzić do siebie. W naturze mężczyzny leży opieka i troska o słabszą istotę.
Jaką cechą piękną jest naszego Pana Grzesia tu. Cecha, że on jest na zawołanie na każdą prośbę. Cokolwiek się wydarzy, żeby był jak zarżnięty, od razu leci. Oczywiście, że jak burknie, bo jak na godzinę 15 haseł, no to musi burknąć, bo nie wytrzymuje. Nie? To też trzeba z tej opieki umieć korzystać. Bo jak się dowiedzą kobiety, że mąż ma taką zdolność, no to one do roboty, a jemu zostają dziecko. <laughs> No nie, no, dzieci, to nie ten kierunek. To nie ten kierunek. Dziecko jest, kobieto, twoje, ono z ciebie wyszło. Nie żłóbka twoje. System tak stworzyli, żeby kobiety do roboty gnać, <clears throat> a dzieci wychowa żółbek i szkoła. Macie z głowy. I to już doświadczacie, kiedy wam dorastają. Nie kontrolujecie, boście wy ich nigdy nie kontrolowali. Zabrał wam system dzieci. <clears throat> Więc panie, musicie uwierzyć, że w naturze mężczyzny leży opieka i troska o słabszą istotę, jaką jest kobieta. Stąd też mężczyzna bierze kobietę pod rękę, on robi haka, a ty się wieszasz. Nie zauważysz tego? Co robią kobiety? Wszystkie lecą na lewą stronę. Bo nie, bo to jest system feminizmu. Po lewej stronie idzie kobieta, która już wyprzedziła chłopa. A on jest takim ciudrokiem w tym domu. Pomijadło. To są takie dzieci niuansiki, których wy nie widzicie, a to jest wkodowane już w system, przygotowane wszystko po kolei. Kiedy mężczyzna zostanie pobłogosławiony moją ręką, aby stał się mężem swej żony i ojcem rodziny, do natury dołącza łaska, która uzupełnia braki natury. Jakie mamy dzisiaj sytuacje? Przy ołtarzu powinien być uruchomiony proces ojcostwa i bycia mężczyzną. No ale oni już urodzili, ona w drugim idzie. Albo w piątym miesiącu. No i co ma Bóg błogosławić? Jak on już poprosił o błogosławieństwo szatana. Wszystko, co jest zrobione poza prawem Bożym, jest wezwanie na błogosławieństwo szatana. Do ołtarza dziś większość idzie pobłogosławionych przez szatana.
Posłuchajcie tego zdania uważnie. Kiedy mężczyzna zostanie pobłogosławiony, czyli Bóg dopuszcza kazus, czysty, przygotowany, oblubieniec, biblijnie bym powiedział samiec jednoroczny, czyli się nie puszczał z nikim, bo taki składano na ofierze paschalnej, kapujecie, to mówię to i wiem, że to są mocne słowa, ale ktoś kiedyś to musi zacząć powiedzieć, bo nam nic nie wychodzi. Świat nas niszczy, później wymyślają nazwy dla tych chorób. Błysnęli formą. Seksizm, no to ale to się błysnęli formą. Najpierw chorobę tyfus rozprzestrzeni po świecie, a później błyskają i tu jest radca, tu jest... Ja nie wiem, obydwu powiesić na siebie od razu, tych wszystkich radców. Kiedy mężczyzna pobłogosławiony moją ręką, wymieniłem przymioty, jaki to mężczyzna staje przy ołtarzu, samiec jednoroczny, nieskazitelny, czysty, czyli na taki grunt idzie dopiero łaska Boga, aby stał się mężem, aby stał się, jeszcze nie jest. A oni mieszkają już 7 lat razem. I mówi moja żona, mój mąż, co wy robicie? To są dwa młode, które diabeł na Zaolziu zostawił i poszedł dalej. Aby stał się mężem swojej żony i ojcem rodziny. Czyli w tym momencie Bóg błogosławi przez kapłana, stajesz się mężem. A wy już dawno się bawicie w męża i w żonę. Aby stał się ojcem. Jak ty jesteś ojcem dawno. I teraz Bóg chce uruchomić nieprawdopodobną procedurę. Do natury dołącza łaska, która uzupełnia braki natury. To jest fenomenalny cud. Byłeś ciut rokiem, a stajesz się obrotnym. Nie miałeś zielonego pojęcia bycia matką, dostajesz łaskę. A oni mówią, że musisz skończyć kursy. Jak masz kursy i papierki, to znaczy, że jesteś mężem, jesteś ojcem. Kapujecie? Wszyscy tylko kursy i pieczątki. A zapominają, że jak jest materiał czysty, święty, przystępujący do ołtarza, Bóg dokonuje cudu. Do natury człowieka, kobiety i mężczyzny dołącza łaska, która uzupełnia braki natury. Kapujecie, jaka jest inwestycja Boga?
Ale zamiast czystego żelaza, nierdzewki, do ołtarza idzie ruda żelaza, czyli glina, błoto, no to co tam się to ruszy? Gloria Polo, trafiona piorunem, lektura obowiązkowa dla wszystkich małżonków, starych, młodych i przygotowujących się. Bo każdy sakrament jest inwestycja łaski Boga w naturę. Bóg mówi, następuje uzupełnienie braku natury. A nas wychowano, jak ma się kursy i pieczątki, że jest wszystko uzupełnione. A przecież dobrze wiecie, na czym te kursy, na czym te pieczątki dzieci polegają. To tak, jak dzieci z kombinowaniem przy przetargach, przy inwestycjach państwowych, te wszędzie mówią, że nie ma korupcji. Kradną równo, ale się pieczątki zgadzają. I papierki się zgadzają, a wszyscy dobrze wiemy, jak się kradnie. Za komuny kradli. Ale teraz to dzieci w każdej branży, ale jest zgodnie z prawem. Karteczka, pieczątka, cyfry się zgadzają. Że tam na betoniarkę miałeś 3 worki cementu, poszły 2, no ale jest podpisane. Brygadzista, każdy widział, że były 3, no ale jeden poszedł na lewo. Że się autostrada uwozi, że się most uwiózł, ekspertyzy, biją na alarm, nieprawdopodobne, brakuje tego, nie było tego, zamiast tu 20, 15, zamiast tam, no co, no ale przecież wyście uwierzyli pieczątkom. My zamiast uwierzyć Bogu, uwierzyliśmy papierkom i pieczątkom i mówią, że są zdatni do małżeństwa. Jak dzieci nie ma świadomości, nie ma przygotowania, jak myślicie, czy łaska Boża się uruchomi wtedy? Dzieci, nie uruchomi się. Jak dwa barany stają przy ołtarzu, tak dwa wychodzą. Więc w czasie sakramentu małżeństwa Bóg do natury dołącza łaskę, która uzupełnia braki natury. To znaczy, że zostajesz uzdolniony do bycia mężczyzną, czyli oblubieńcem, i do bycia ojcem. Zostajesz uzdolniona do bycia kobietą i bycia matką. Jeśli kobieta pozwoli swojemu mężowi na realizowanie jego powołania przez zapewnienie mu pierwszego miejsca w rodzinie, obdarzenie go zaufaniem i wsparciem, a przede wszystkim szacunkiem, mężczyzna będzie dokonywał wszelkich starań i wykorzystywał wszystkie swoje zdolności do zapewnienia szczęścia swojej małżonce.
Jakim gniotem był mój tata, to był, ale jak wstyd patrzę, to mama w sobotę piekła chleb. Co on mówił we czwartek do mnie? Chodźmy do lasu po susyckę, bo matka piecze chleb. Więc przygotował jej drzewo. Wszystko wykonywał dla mamy. Gary, mama, a on był takim lotnikiem, rozumiecie? Gonił go. Nie umiał tak kochać czule, jakby to chciały kobiety. Ale jako mężczyzna w formie opieki gwarantował dzieci wszystko. Kapujecie? Wszystko. Mama nigdy nie myślała o rzeczach zewnętrznych domem. Nigdy nie była w lesie wyrąbać drzewo, ścinać. To robił zawsze tata.